Witajcie serdecznie wszyscy widzowie zakręceni w lewo, drodzy kibice sportu żużlowego. Z tej strony Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Zapraszam Was na zapowiedź czego w sumie? Nie szóstej kolejki, no bo to są mecze pierwszej kolejki, ale też nie całej, bo jeden mecz się odbył. Zapowiedź odrabiania zaległości, które czekają nas, które czekają nas w ten weekend właśnie z pierwszej kolejki. Wówczas odbył się tylko jeden mecz w Tarnowie. Unia wygrała czterdzieści sześć do czterdziestu czterech z P S Ż Poznań, no ale dwa mecze się nie odbyły i odbędą się właśnie w ten weekend, a nawet nie tylko, chociaż niektórzy twierdzą, że piątkowe popołudnie to już jest weekend. I właśnie w piątkowe popołudnie, a w piątkowy wieczór, bądźmy szczerzy, może słoneczko teraz zachodzi dosyć późno, ale myślę, że jednak na stadionie w Rzeszowie zagrają, zagrają, tak, odjadą ten mecz przy sztucznym oświetleniu. O godzinie dziewiętnastej początek właśnie spotkania Stali Rzeszów z Kolejarzem Opole i tak prezentują się składy. Powraca do składu Pontus Aspgren. Oczywiście cały czas jest możliwość dokonania jakichś, jakichś zmian, ale jest Aspgren i nie decydują się tym razem na Jakuba Pocztę ani na Karola Barana. No właśnie, tutaj już ktoś czujnie zauważył pod kolejnym filmem, że faktycznie to nie Jakub Poczta jechał w ostatnim spotkaniu Kolejarza Opole, tylko jednak Karol Baran, to on zrobił trzy punkty z bonusem. Przyznaję się szczerze, mógłbym teraz powiedzieć coś w stylu, że no, sprawdzałem, jak uważacie. Jedna osoba uważała, tak więc dla tej osoby gratulacje. Ale nie, no będę, będę z wami szczery, no nie skupiłem się na tym, po prostu jechałem według składu awizowanego, gdzie awizowany był Jakub Poczta. Szczerze mówiąc, po ostatnich meczach Karola Barana wcale nie spodziewałem się, że on pojedzie i tym razem też się nie spodziewam, aczkolwiek no gdzieś tam jakiś znak zapytania jest, no i jest opcja oczywiście Z Z-ki za Kudriaszowa. Możliwe to jest. No i pod szóstką zapewne zobaczymy kogo? Bartłomieja Kowalskiego. On chyba nie bardzo ma co robić w ten, w ten weekend. Nie ma dzikiej karty, nie jest rezerwą toru na, na Grand Prix, więc czemu nie miałby właśnie pojechać pod szóstką? A to by było wzmocnienie dla kolejarza Opole, nawet gdyby pojechał Aspgren, pewnie pojedzie, ale czy będzie na tyle zdolny do jakiejś dobrej jazdy? No przeciwko, jakby nie patrzeć, ekipie z Rzeszowa dosyć, dosyć mocnej. No jedzie Petr Chlupacz znów w ekipie Opola, co po jednym meczu wydawało się logiczne, po ostatnich dwóch niekoniecznie. On raczej nie pokłada takich nadziei, jakie, jakie leżą w zawodniku, no który może robił za Kevlar w składzie, ale jednak, jednak w składzie drużyny ekstraligowej był w, w latach poprzednich oczywiście w ekipie Apatora Toruń, chociaż zmieniał go non-stop Robert Lambert. Ale oczywiście Adrian Cyfer, Jakob Torsel, Oskar Polis, no to są, to są nazwiska, które znamy choćby z, z naszych zestawień top najlepszej dziesiątki średnich biegowych. A jeśli chodzi o Stal Rzeszów, też żelazna piątka seniorska: Paweł Miesiąc, Kevin Welbert, Hubert Łęgowik, Edward Krczmarz, Dawid Lampart. Do tego Markus Birkemos, no i pewnie Mateusz Majcher, to on jest jednak najlepszym z rzeszowskich polskich juniorów i zdobył już pierwszy punkt, więc teraz już tylko, teraz już tylko z górki. Tym bardziej, że w Rzeszowie zjeżdża się z górki z, z parkingu na tor, jeśli dobrze, jeśli dobrze pamiętam. W Poznaniu kiedyś też tak było, ale obecnie to z górki się schodzi do parku maszyn i, i tam już jest po gładkim, po prostym jest wyjazd na tor. Natomiast tak, no Paweł Miesiąc, nie no, powiedzmy wprost, każdy z tej piątki jeździ w kratkę, w dużą kratkę. Tam nie było nikogo, kto by odjechał trzy równe spotkania. Poza Mateuszem Majcherem, no ale jeden punkt w tych trzech spotkaniach, no to, to raczej nie jest równe. No i Markus Birkemos odjechał jedno spotkanie, zdobył w nim osiem punktów, no ale po jednym spotkaniu ciężko mówić o jakiejkolwiek stabilizacji, zresztą generalnie ciężko mówić o stabilności w, jakiejkolwiek w przypadku Markusa Birkemos. No to nie kobieta jest zmienną, tylko Birkemos jest wiecznie zmienny i, i tutaj to też wcale nie musi być duży plus, aczkolwiek no jeżeli po takiej długiej, po takiej długiej przerwie, po takich perypetiach wrócił na żużel i od razu trzaska ósemkę jako junior w ekipie Stali Rzeszów, no to można powiedzieć, że, że jest to raczej silniejszy punkt niż Edward Krczmarz, który też odjechał jeden dobry mecz, dwa słabe. Kevin Welbert ostatnio no, położył kompletnie ten mecz w, z, z Lokomotivem Daugavpils, bo zdobył tylko dwa punkty. No, po Welbercie to się spodziewamy dwóch punktów minimum w każdym biegu, a nie w całym meczu. Przynajmniej, zaznaczam, minimum dwóch punktów. Tak więc no, drużyna pełna zagadek, Kolejarz Opole troszkę pokiereszowany, też trochę niepewny. Aczkolwiek no mam taki mój taki typ tutaj, obstawiam ten mecz czterdzieści osiem czterdzieści dwa dla gości, dla Kolejarza Opole i chciałbym się z tego wytłumaczyć. Chodzi o to, że Stal Rzeszów w każdym z dotychczasowych trzech meczów zdobywała czterdzieści dwa punkty. Co ciekawe, w każdym z tych trzech meczów oczywiście mieli innego rywala i każdy z tych rywali uzyskał inną liczbę punktów. Bo Kolejarz Rawicz czterdzieści sześć, P S Ż Poznań właśnie w, w Rzeszowie czterdzieści osiem regulaminowo i Lokomotiv Daugavpils czterdzieści siedem.
No, tak więc tutaj już nie będę wymyślał żadnych czterdzieści dwa czterdzieści pięć, ani tym bardziej czterdzieści dwa czterdzieści dziewięć, choć i takiego wyniku nie wykluczam, ale, ale raczej, raczej powiedzmy, że, że czegoś takiego będę się trzymał, jeśli chodzi o mój typ na to, na to spotkanie. Raczej nie obstawiam, chociaż ostatnio mi się zdarzyło gdzieś tam obstawić jakieś, jakiś wynik niepełny, tam z jakimś pięć zero czy, czy trzy dwa. No ale to nie było w drugiej lidze. Tam, tam troszkę trudniej przewidywać w innych, łatwiej przewidywać w innych ligach, trudniej trochę w drugiej lidze, która jak widać jest bardzo zmienna. Jedyne co jest stabilne to to, że P S Ż wygrywa prawie wszystko, oprócz tego meczu, na razie oprócz tego meczu pierwszego, właśnie pierwszej kolejki z, z, w Tarnowie z Unią Tarnów. No i tę pierwszą kolejkę w końcu zamkniemy po ponad miesiącu, piętnastego maja w niedzielę. Okazuje się, że wszystkie mecze w tej kolejce są nietelewizyjne, czyli można i można je w końcu odjechać. I będzie to mecz Polonii Piła z Kolejarzem Rawicz, czyli to miały być pierwsze derby wielkopolskie, będą, jeśli dobrze liczę, trzecimi derbami Wielkopolski w drugiej lidze żużlowej w tym sezonie. No i skład Kolejarza Rawicz bez Ryana Douglasa, to warto zaznaczyć, bo to był najrówniejszy i najpewniejszy punkt ekipy rawickiej w, w poprzednich meczach, we wszystkich poprzednich meczach. No ale obowiązki wyspiarskie wzywają, bo Ryan Douglas jest skorpionem, ale nie z Poznania niestety. No, czy, czy nam by się przydał, czy nie, to, to kwestia dyskusyjna. No, nie pomógł za bardzo kolejarzowi w meczu z nami, ale jest zawodnikiem Scunthorpe Scorpions i właśnie te Skorpiony jadą, zdaje się, z Newcastle Diamonds w niedzielę, więc Ryana Douglasa nie zobaczymy. Pojedzie za to sam Masters. No i Mati Civacic będzie miał okazję pojechać po raz pierwszy w tym sezonie. Oczywiście trzej panowie D, Damian Dróżdż, Damian Baliński, Daniel Kaczmarek również w składzie. No to jest akurat trójka, tak jak mówiłem, równa, chociaż w ostatnim meczu pojechali bardzo nierówno i, i to też na pewno przyczyniło się w dużym stopniu do porażki Kolejarza na własnym torze. No a Mati Civacic rozpoczyna rozgrywki drugiej Ligi Żużlowej dwa tysiące dwudziestego drugiego w pierwszej kolejce, ale w czwartym meczu Kolejarza. No do tej pory Adam Skórnicki szukał tego drugiego zagranicznego seniora, bo pierwszym był Ryan Douglas i myślę, że nadal nim jest. Jak nie będzie miał meczów Skorpionów w, w niedzielę, to będzie właśnie tym, tym pierwszym zagranicznym seniorem. No ale sam Masters jeździł trochę w kratkę i tak lepiej od Josha Pickeringa, tak lepiej od Nika Szkori, to na pewno. I teraz próba innego Słowia-, Słowianina oczywiście, tak, ale Słoweńca konkretnie, Matica Iwacicia, właśnie na tej pozycji no, trzeciego chyba w tej sytuacji mm, zagranicznego seniora kolejarza, aczkolwiek, no jeżeli pojedzie lepiej od sama Mastersa, to, No to będzie trzeba się zastanowić pewnie, czy Masters nie będzie jeździł trochę rzadziej w barwach Niedźwiadków. No i pod szóstką, myślę, możemy wpisać już w ślepo Stevena Goreta, bo, bo wywiązuje się ze swoich obowiązków zagranicznego juniora. No a pod siódemką wiadomo, nie pojedzie Wiktor Przyjemski, kontuzjowany po ostatnim meczu właśnie Kolejarza Rawicz, więc Adam Skórnicki ściąga swojego dobrego znajomego z Łodzi, Aleksandra Grygolca. Zobaczymy. Ozieł Łódź nie jedzie w tym, w tym tygodniu, w tej kolejce zastępującej, czy tam odrabiającej zaległości. Więc Aleksander Grygolec jest do dyspozycji, no i właśnie on ma pojechać, przynajmniej jest awizowany jako junior krajowy Kolejarza Rawicz na derby Wielkopolski w Pile. Pierwsze derby Wielkopolski w Pile. Ostatnia drużyna wielkopolska będzie gospodarzem derbów Wielkopolski w drugiej lidze żużlowej w tym sezonie. W końcu. No i właśnie ekipa z Piły w stałym składzie, choć trochę pozmieniali chyba numerki. Lars Skupień pod trzynastką, tego sobie nie przypominam w, w tym sezonie. Ale jedzie Artur Mroczka, Max Dilger, Marcin Jędrzejewski, Tomas Jonasson, Tomas Helm Jonasson, Lars Skupień, Ben Ernst, Mateusz Panicz. No czego się można spodziewać? Powiem tak, po Pile chyba już wszystkiego, trochę więcej można oczekiwać niż takich, takich, takiego lania, jakie dostała Polonia w, w Poznaniu. No tym bardziej, że zamiast Broka Nikola teraz jeździ Artur Mroczka i no zmiana o sto osiemdziesiąt stopni, jeśli chodzi o, o postrzeganie Polonii. No i myślę, że tutaj mogłaby nawet na swoim torze Polonia powalczyć o, o zwycięstwo z kolejarzem, który może ma drużynę równą, ale no na własnym torze z P S Ż-em i to wcale nie najmocniejszym P S Ż-em, bo ani Harris nie zrobił tam wielkich punktów i Gust się długo rozkręcał. No i tradycyjnie Chmiel z Gomólskim pojechali w kratkę, znaczy nie, Chmiel akurat pojechał równo, ale na troszkę niższym poziomie. Gomólski pojechał tam znowu trochę w kratkę, Seifert zrobił swoje holta też tak, tak, tak sobie. Więc generalnie ten kolejarz miał potencjał, żeby to wygrać, ale go nie wykorzystał, więc czemu miałby wykorzystać w Pile, gdzie już przegrał chociażby Lokomotiv Daugavpils? No zobaczmy, może się okazać, że Polonia będzie beneficjentem tego, że, że nie dojechały na początek sezonu bandy i musieli ten mecz przenieść właśnie na piętnastego maja. Mój typ? W pierwszej chwili chciałem postawić remis, ale pomyślałem nie, trzeba jednak trochę tę piłę docenić, że spisuje się powyżej oczekiwań, ale takie skromne zwycięstwo, czterdzieści siedem czterdzieści trzy, myślę, że to jest w zasięgu, w zasięgu Polonii, bo tak, Mroczka mógłby zrobić komplet, czy coś koło tego. Jonasson dwucyfrówkę też jakąś powinien zrobić, Skupień z Dilgerem by dorzucili po pięć punktów, Jędrzejewski jakieś siedem osiem, no to będzie już tak z siedemnaście i trzydzieści siedem, juniorzy wiele nie dorzucą, chociaż może Panicz tak. No i gdzieś tam jeszcze jakieś punkciki pewnie niespodziewane by się znalazły. Myślę, że tak, że Piła jest w stanie ten mecz wygrać, no aczkolwiek musiałoby się dużo dużo zgrać w tej ekipie. No choćby Ben Ernst musiałby w końcu zacząć spełniać oczekiwania, jakie się ma po dawnym mistrzu dwieście pięćdziesiąt. Ale też no, jest ten jeden haczyk, że jeśli Jonasson zdobywa dwucyfrówki, zazwyczaj jedzie sześć biegów. Do tego potrzeba rezerwy taktycznej, bo nie ma Polonia Piła Z Z-ki, czyli musieliby w którymś momencie przegrywać sześcioma punktami. Do zrobienia, jak najbardziej, aczkolwiek, aczkolwiek pytanie, jak, kiedy i, i, i co z tego wyniknie. No ale już nie bawiąc się w taką dokładną matematykę, taki oczywiście sobie strzał daję, bo myślę, że faktycznie Polonia jest w stanie tutaj lekką niespodziankę, chociaż jeżeli tak typuję, to nie wiem, czy niespodziankę, ale jednak zrobić. No i jeszcze taki jeden argument na koniec, dlaczego uważam, że to jest możliwe. No choćby dlatego, że Artur Mroczka ma bardzo wysoką średnią, czwartą w lidze, a Wiktor Przyjemski, który ma najwyższą w ekipie z Rawicza, nie pojedzie. Więc może niewiele to mówi, bo oczywiście trzeba by teraz spojrzeć na pozycję od trzynastej w dół, bo jedenastą, dwunastą pamiętam, że zajmują zawodnicy P S Ż-u. I pewnie tam Rawicz by wypadał podobnie do Piły, dlatego też to zwycięstwo Polonii według mnie nie będzie wysokie, je-, jeżeli będzie. No na razie tak, tak obstawiam. I jeszcze szybki rzut oka na tabelę, aczkolwiek no teraz dopiero ta tabela nam się jakoś w miarę ładnie w miarę ładnie wyrówna, no bo tak, Opole pojedzie czwarty mecz, Rawicz pojedzie czwarty mecz, Piła pojedzie czwarty mecz, Rzeszów pojedzie czwarty mecz i zaraz się okaże, kto, kto jeszcze nie pauzował. Chyba właśnie na pewno P S Ż Poznań. Jeden mecz jest zaległy, tak, jest Rzeszowa z Tarnowem, ten z ostatniej kolejki, więc Rzeszów jeszcze nie miał kolejki z pauzą, P S Ż nie miał tej kolejki z pauzą, więc zmierzamy ku coraz y, rzetelniejszej tej y, tabeli, aczkolwiek no zobaczymy, jak to wszystko się ułoży na koniec sezonu, bo to będzie oczywiście najważniejsze na koniec fazy zasadniczej, później jeszcze play-offy tam, one się rządzą swoimi prawami, prawda? Wiecie coś tam o tym w Opolu. No i z mojej strony to wszystko, jeśli chodzi o zapowiedź tej, tych, od, tych odrabianych zaległości z pierwszej kolejki. Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Dzięki bardzo za wspólnie spędzony czas, dzięki za wszystkie łapki w górę, za wszystkie subskrypcje dla naszego kanału Zakręceni w Lewo. No i cóż, do zobaczenia na kolejnych zapowiedziach i podsumowaniach kolejek, różnych kolejek ligowych. A jak wiemy, w tym, w tym tygodniu, w ten weekend, no czeka nas trochę więcej spokoju od tej najlepszej, najśmieszniejszej ligi świata, czyli P G E Ekstraligi. Dzięki raz jeszcze za uwagę, trzymajcie się, na razie.